Dzień dobry. Dzisiaj niedzielny poranek z kawusią od pana Tomasza Kubickiego. Dziękuję bardzo. Oglądałeś kiedyś serial, na który ty miałeś jakikolwiek wpływ? To zapraszam, dzisiaj ty będziesz miał wpływ na to, co się będzie dalej działo. Pojawił się problem u mnie, a mianowicie wczoraj, z uwagi na słabe dni aktualnie, moja instalacja fotowoltaiczna wieczorem się wyłączyła, tak? Tak więc mamy fajny problem, który musimy, powiedzmy, jakkolwiek rozwiązać, ale powiedzmy zajmie nam to kilka dni, kilka odcinków. Tutaj ty będziesz miał wpływ na to, co robimy dalej. Już ci przedstawiam mój problem. Tak więc tutaj mamy Solar Assistanta, który pokazuje nam wszystkie nasze informacje z mojego magazynu energii, z mojej instalacji fotowoltaicznej. Zobacz, co się wczoraj działo. O godzinie 18:03 stan naładowania baterii 41%. No i powiedzmy stan naładowania zaczynał spadać. 36, 35, o 19:00 mieliśmy 34%, 32%, 31%. Koniec. O 19:20 0. 19:17 31, gdzie mój Home Assistant jest ustawiony, że przy 30% naładowania baterii powiedzmy ma wyłączyć boiler, wyłączyć powiedzmy jeszcze dwa inne gniazdka. Z uwagi na niski stan naładowania. Natomiast tak jak widzisz, 19:18 31%, 19:19 0. Koniec. Odcięło pakiet, zgasł prąd. Tak? Czyli z jakiegoś powodu zbyt wcześnie mój pakiet zjechał, się wyłączył awaryjnie. Teraz zjedziemy sobie niżej. Znajdźmy sobie battery voltage tutaj. O godzinie 18 52,7 V, tak? No i energia spadała, spadała, rozładowywał się pakiet powiedzmy. 19:12 50 V, 19:14 49,8 i koniec, tak? Czyli tutaj najniższy punkt 49,8, 19:18 i odcięcie. I teraz jeżeli mamy 49,8 i podzielimy to na 16 cel, bo tyle mam powiedzmy ogniw, to wychodzi 3,1125 V na jedno ogniwo. Przy takim napięciu mój falownik lub BMS całkowicie odłączył energię. W tym momencie zareagował BMS. Oczywiście w tym momencie przeprosiłem się z Tauronem, przeskoczyłem na sieć, tak więc jestem pierwszy raz w tym roku on-grid ponownie. No niestety nie ma w ogóle pogody u mnie, także... Ale Rozpoczął się proces ładowania mojego magazynu z sieci. Mam domyślnie ustawiony limit 10 A, około 500 W. Tak zaczął się ładować ogniwa z powrotem. Tutaj masz screena, którego wczoraj zrobiłem z Solar Assistanta, z cel. Zobacz, jak mocno rozjechane są cele.
Akurat w momencie, gdy zrobiłem tego screena, to tak jak widzisz, ładowałem 2,5 kW. Na 10 minut miałem właśnie mocniej ładowanie ustawione i to widzisz tutaj, w postaci tego cycka właśnie. Przez te 10 minut 2,5 kW, później znowu dałem 500 W, na spokojnie, niech sobie pyrka, niech się ładuje.
Sam BMS Seplosa również miał błąd w sobie. Niestety nie zrobiłem screena, nawet nie pomyślałem, wiesz, żeby zrobić screena, ale nie chodziło o zbyt głębokie rozładowanie ogniw, tylko o zbyt wielką różnicę między stanem naładowania ogniw. Seplos to zobaczył, z jakiegoś powodu całkiem odciął pakiet. Po prostu jedno ogniwo miało przykładowo 2,5 V, drugie miało 3,1 V. Tak więc mój pakiecik, ten piękny pakiecik ogniw, rok czasu używany, około 120 cykli. Około 120 cykli naładowania, rozładowania ma za sobą i prawdopodobnie któreś ogniwo już wykazuje jakieś objawy uszkodzenia czy straty pojemności lub po prostu brak aktywnego balansera spowodował ten problem. Jest to wersja Seplosa 2.0, tak? On nie posiada balansowania takiego dodatkowego. Ogniwa się same balansują, powiedzmy busbarami, połączeniem, tak? 10 mA czy ile jest takie automatyczne wyrównywanie ogniw. Mamy trzy opcje i teraz Ty zdecydujesz, co robimy dalej. Pierwsza opcja. Dokupujemy balanser i wrzucamy tu po prostu balanser. Wkładamy do środka. Ja się łączę w te ogniwa. Balanser nam zaczyna balansować, wyrównuje ogniwa i pilnuje dalej tych ogniw, aby pracowały poprawnie. Druga opcja. Wyciągamy Seplosa 2.0, na jego miejsce wrzucamy BMS-ika JK. Lub trzecia opcja. I trzecia opcja wygląda tak. Mamy 16 sztuk ogniw LiFePO4 o pojemności 105 Ah, czyli 336 Watogodzin, tak? 330 W mamy w każdym takim ogniwie. 16 sztuk daje nam około 5 kW. Więc trzecia opcja, budujemy następny magazyn energii z tych ogniw o pojemności 5 kW, który w tej chwili powiedzmy jak najbardziej wystarczy dla mnie, aby utrzymać dalej mój system pracujący, a w międzyczasie my rozbieramy mój pakiecik, Moje ogniwa wszystkie wrzucamy na tester i robimy pomiar pojemności każdego ogniwa osobno. Mamy 16 ogniw o nominalnej pojemności 280 Ah. Testujemy, sprawdzamy wszystkie te ogniwa, jaką mają pojemność po powiedzmy 120-130 cyklach naładowania oraz fizycznie możemy sobie je skontrolować, czy którekolwiek napuchło, czy cokolwiek złego się dzieje, tak? Natomiast jeżeli zdecydujesz się na opcję numer 3, czyli budujemy kolejny magazyn energii, który tymczasowo powiesimy czy postawimy przy moim falowniku, to robimy opcję tutaj wiszącą na ścianie, czy opcję, którą po prostu tu postawimy na ziemi. Wyjedziemy tym pakietem, postawimy tutaj. Bo ja osobiście powiem Ci szczerze, jeżeli wybrałbyś opcję trzecią, to ja bym tu powiesił. Nawet nie na dole tutaj, tylko ja bym tu powiesił obok następny taki pakiet. Wiadomo, Made in Castorama, Made in Poland, z deski. Tak jak właśnie ten pakiecik, na wzór tego powiedzmy, na razie użyłbym drzewa, ale rozmiarami drugiego pakietu tutaj zablokowałbym sam siebie na wzór tego falownika, czyli drugą taką skrzyneczkę obok. Zobacz, tak szerokie jest ogniwo i daje nam jeszcze zapas na dołożenie, tak? Czyli jesteśmy w stanie wybudować na zero, powiedzmy, głębokością pakiet, no i może troszeczkę wyższy, no bo dwa ogniwa, pierwsze piętro 8 ogniw i drugie piętro 8 ogniw. To może być taka sytuacja, że powiedzmy nasz drugi magazyn będzie tam 2-3 cm wyższy od falownika, natomiast szerokością będzie taki sam. A więc co, zapraszam Cię do zabawy. Możesz podpowiedzieć, które kroki podejmiemy. To teraz Ty masz wpływ na to, co za chwilę zobaczysz, tak? Na to, co ja zrobię dalej. Będziesz widział w kolejnym odcinku, jak przebiega sytuacja. Opcja pierwsza, opcja druga, opcja trzecia. Pierwsza, kupujemy sam balanser, wrzucamy, niech zbalansuje, wyrówna pakiet, korzystamy. Opcja druga, wyrzucamy Seplosa, na jego miejsce wrzucamy JK. Opcja trzecia, jesteśmy profesjonalistami, tak więc składamy magazyn energii, wrzucamy już do systemu, niech dalej system pracuje. Natomiast my w międzyczasie wyjmujemy ogniwa i sprawdzamy kolejno wszystkie ogniwa, jak rok czasu pracy codziennie, jak te 130 cykli ładowania, rozładowania miało wpływ na te ogniwa. Tak więc ja mam narzędzia, czekam na
Rozkazy. Ok, mistrzu, i to tyle na dzisiaj z mojej strony. Jeżeli materiał wideo Ci się podobał, możesz zostawić subskrypcję lub łapkę. Dzięki subskrypcjom mój kanał rośnie i moje możliwości się otwierają. Tak więc każdy jeden subskrybent jest bardzo mile widziany na moim kanale. Natomiast jeśli masz taką ochotę, jeżeli chcesz się ze mną napić kawki, możesz to zrobić. W opisie filmu daję link do serwisu Buy Me Coffee. Dzięki takim wsparciom, powiedzmy wirtualnym, w formie wirtualnej kawki mogę zamawiać następny sprzęt do testów i dalej się również rozwijać. Natomiast każde wsparcie powyżej 30 zł umieszczam na tej oto pięknej obudowie. Tak jak widzisz, ilość miejsc jest ograniczona. Oczywiście za każde wsparcie każdemu dziękuję, ponieważ dzięki tym wsparciom stoi tutaj ten piękny magazyn energii.